Dzień dobry Państwu. Pilne, Tomasz Szwejgiert. Szanowni Państwo, sprawa aresztowania byłego komendanta Zbigniewa M. nabiera coraz większego rozpędu. Wynika z tego, że tam już dzielą się wiedzą organami ścigania. I wiecie Państwo, ja mam wielką satysfakcję, a z drugiej strony patrzę, że to dopiero teraz, bo jednym z elementów tych działań była próba spowodowania oszustwa na tak zwanym N C W, to znaczy na takim obowiązkowym dodatku do paliw. Tutaj teraz jest podjęty ten wątek. Ja udaremniłem ten proceder, jeżeli chodzi o firmę nieżyjącego już Sławomira Janowicza. I mówiliśmy o tym, wskazywaliśmy służbom, że taki proceder istnieje. Pomogła w tym jeszcze inna firma, nie będziemy już o niej w tej chwili mówić, ale to, co w tej chwili zostaje pokazane do opinii publicznej, szanowni Państwo, ja czekałem na to od dwa tysiące siedemnastego roku. I okazuje się, że oni teraz znowu podnieśli głowy. Słuchajcie Państwo, Newsweek, aresztowanie Zbigniewa M. to tylko wierzchołek góry lodowej. To jest naprawdę gruba sprawa. Tak. Dominika Długosz, Mariusz Gierszewski. Zatrzymanie byłego komendanta głównego policji Zbigniewa M. ujawniło olbrzymie śledztwo prokuratury dotyczące grupy przestępczej fałszującej odpady i łudzającej V A T. O szczegółach sprawy opowiedzieli Dominika Długosz i Mariusz Gierszewski w podcaście w związku ze śledztwem. Aresztowanie Zbigniewa M. było na czołówkach wszystkich portali internetowych, ale ta historia nie zaczęła się od niego. Zaczęło się od grupy przestępczej i zatrzymań, które trwały jakiś czas. Prokuratura pozbierała z całego kraju wątki dotyczące przekrętów vatowskich i okazało się, że mają wspólny mianownik. Grupę operującą nie tylko w Polsce, ale między innymi w Czechach i w Niemczech. Zaczęto to śledzić i pojawiły się pierwsze zatrzymania. Dziś wiemy, że jest to około stu firm. Straty Skarbu Państwa mogą sięgać nawet sześciuset milionów złotych, że zatrzymano czterdzieści sześć osób. Nie wszystkie trafiły do aresztu, ale postawiono im zarzuty. To jest naprawdę gruba sprawa, opowiadał Mariusz Gierszewski w podcaście w związku ze śledztwem. Szanowni Państwo, ta sprawa trwa od dwa tysiące szesnastego roku. Ale dowiecie się, co tutaj się działo i potwierdzi wam się wszystko to, co ja mówiłem. I najciekawsze jest to, że są moje zeznania, ale Bo to są i zeznania, i wyjaśnienia z dwa tysiące osiemnastego roku i później nikt z tym nic nie robił. A teraz posłuchajcie dlaczego. W tej sprawie jest też wątek funkcjonariuszy policji i służb, którzy mieli rozpościerać pewien parasol ochronny nad grupą. Dominik, ciepło ci. Mało tego, mogli działać przeciwko prokurator, która prowadziła to śledztwo, chcąc doprowadzić do zabrania jej sprawy, ciągnął dziennikarz. Gierszewski podkreślił, że ta sprawa może być dużym problemem dla policji. Były komendant Zbigniew M. miał różnego rodzaju kontakty i może się okazał, że gdzieś dzwonił, że zna większość komendantów wojewódzkich policji, mówi Gierszewski. Zna ich na pewno. Pytanie tylko, czy w jakikolwiek sposób na nich wpływał, czy naciskał w tej sprawie, wtrąciła Długosz. Takie dostał zarzuty, potwierdził jej mąż, zaznaczając, że nie znamy jeszcze dokładnej treści. Zbigniew M. był również bardzo dobrze umocowany politycznie w Prawie i Sprawiedliwości, dlatego został komendantem głównym, mówiła Długosz. Prowadzący podcast przypomnieli, że krążyły plotki o tym, że PiS ma wobec niego nawet większe plany. Miał zostać ministrem spraw wewnętrznych. Jak widzicie Państwo, w tym przeszkodziłem. Podobno czekał już w garniturze i w lakierkach w Pałacu Prezydenckim, ale nagle coś się zdarzyło i jak opowiadają policjanci, przywieziono na sygnale Pawła Szefernakera, śmiał się Gierszewski. No tak, to wtedy, kiedy te materiały ode mnie dotarły, że jego rodzina jest tak mocno umocowana, pracuje w grupie przestępczej Pawła K. Dziennikarze podkreślili, że w sprawie przekrętów VAT-owskich pojawiają się również nazwiska innych wysoko postawionych osób, między innymi naczelnika C B S, prokuratora regionalnego i znanego adwokata. Autorzy podcastu ujawnili, że kluczowym świadkiem w tej sprawie jest Grzegorz Szlak, to biznesmen finansista, który w sprawie Bartimpex zastąpił Aleksandra Gudzowatego. Prezes rafinerii Trzebinia, któremu zarzucono uszczuplenia podatkowe na ponad siedemset milionów złotych. Od czego po dwunastu latach został uniewinniony. To, to widzicie Państwo, ile to trwało? Szlak został później aresztowany w innej sprawie i od lipca dwudziestego roku do kwietnia dwudziestego drugiego roku przebywał za kratkami. Twierdzi, że w tym czasie doszło do bezprawnego przejęcia jego spółek i to z nich grupa przestępcza zrobiła sobie wehikuły do wyłudzania podatku V A T. Przestępcy przejęli jego firmy, fałszując umowy sprzedaży, dokumenty firm, a także jego dowód osobisty. Posługiwali się przykładowo sfałszowaną rezygnacją Szlaka z funkcji prezesa jednej z spółek.
Ona jest czołową dziennikarką polityczną, on uznanym reporterem śledczym. Prywatne śledztwo Dominiki Długosz i Mariusz Gierszewski, Samochód i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, uważam, bo tutaj to jest, ja jestem bardzo mocno tutaj już ucieszony z tego wszystkiego. Ja mówiłem o tym, właśnie tam chciano dokonać oszustwa na kilkanaście milionów dolarów i między innymi po to, żeby przejąć firmę Sławka Janowicza. Nie dopuściliśmy do tego, taka zaprzyjaźniona firma, również w pewnym stopniu działająca pod przykryciem, spowodowała to, że firma Sławomira Janowicza wywiązała się wszystkich danin. Szanowni Państwo, ja Państwu wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Te przestępstwa polegały na tym, że wszystkie firmy paliwowe są zobowiązane płacić tak zwany N C W. To znaczy do wszystkich paliw należy dodawać biokomponenty. I te biokomponenty były między innymi produkowane w tych mm, fabrykach pana Szlaka. I tam y, był ten, to miejsce, w którym można było oszukać państwo. Podstawa prawna. Obowiązek złożenia sprawozdania według wzoru opracowanego przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki wynika z artykułu trzydziestego ustawy z dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące szóstego roku o biokomponentach i paliwach ciekłych. Zgodnie z artykułem dwudziestym trzecim podmiot realizujący narodowy cel wskaźnikowy N C W, zwany dalej podmiotem realizującym N C W, jest obowiązany zapewnić w danym roku co najmniej minimalny udział biokomponentów i innych paliw odnawialnych w ogólnej ilości paliw ciekłych i biopaliw ciekłych sprzedawanych, zdobywanych w innej formie lub zużywanych przez niego na potrzeby własne. Minimalny udział, o którym mowa powyżej, liczony jest według wartości opa- opałowej poszczególnych biokomponentów i jest również jest równy narodowemu celowi wskaźnikowemu określonemu przez Radę Ministrów. To są bardzo duże pieniądze. Jeżeli tutaj oni próbowali oszukiwać, że ten cel został zrealizowany, a był realizowany pozornie, to, to była olbrzymia kwota. Razem z podatkiem V A T yy, to były setki milionów złotych. Podmiotem realizującym narodowy cel wskaźnikowy w rozumieniu artykułu drugiego Jest przedsiębiorca w rozumieniu ustawy o swobodzie działalności gospodarczej i tak dalej, wykonujący działalność gospodarczą w zakresie wytwarzania, importu lub y, nabycia wewnątrzwspólnotowego paliw ciekłych lub biopaliw ciekłych, który sprzedaje lub zbywa je w innej formie na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej lub zużywa na potrzeby własne. I to jest właśnie to, że każda firma paliwowa jest zobowiązana y, wywiązywać się z N C W. I panowie sobie zrobili przekręt na N C W. I potem, kiedy już pan następca pana Guzowatego, pan Szlak, do Szlak y, trafił do więzienia, y, oni przejęli od niego y, te spółki i zaczęli znowu robić swoje. Y, Ja tylko dziwię się jednemu, że to wszystko w zasadzie powinno być już skończone w dwa tysiące osiemnastym roku, powiedzmy, w dwa tysiące siedemnastym, bo były wszystkie materiały, jak widzicie Państwo, odnośnie pana komendanta M, Zbigniewa M, też te materiały były już w dyspozycji w szczególności C B A. No jak widzicie Państwo, mieli powód, żeby tych ludzi, którzy im to wskazują, przeszkadzają, żeby gnębić, no a być może nawet już eliminować. Jak przyszła pani Gruda-Kwiatkowska, zrobiło się Eldorado. No bo ta pani doskonale się z tymi ludźmi zna. I jak wiecie, to promotorem jej był pan były komendant główny Zbigniew M. Także mamy kolejną odsłonę tego, tej afery, tego śledztwa. Ja teraz czekam, żeby wrócić do moich zeznań nagrywanych przez C B S P, przez B S W C B S P w Bydgoszczy w marcu dwa tysiące osiemnastego roku. I co od tamtej pory zrobiliście? Dwa dni, dwa długie dni. C B A miał olbrzymi, olbrzymie pretensje, bo tam zostałem zwolniony z tajemnicy państwowej i cały ten mechanizm został wyświetlony. Dziękuję Państwu za uwagę. Jak widzicie, coraz więcej zaczyna się wyjaśniać. Co prawda Oni usiłują mm, przewidywać to, żebym ja już więcej się na ten temat nie wypowiadał i mm, nawet ci bandyci z więzienia, którzy strzelają do policjantów, usiłują mnie straszyć, ale nie. Te zeznania są, to wszystko dalej będzie wyjaśniane. I ci, którzy przez tyle lat robili ten parasol ochronny, e, pójdą siedzieć. Idziemy powoli. Dziękuję Państwu. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału.